To jakiś problem jest w tym?
Następna. No jest to niepoważnie po prostu. Ja mam dość tego czytania i słuchania tych bzdur po prostu, serio. Wyczucia nie mają za grosz ci ludzie. Ja nie chodzę po bitwach i nie pytam się komuś w twarz, jak tam twoi dziadkowie, czy jedli, czy są problemy, czy szczepiłaś kota. Jezus. Będę się rozłączać, nie będę się tłumaczyła i tego słuchała więcej. Skończyło się. Jak nie jakieś PDF, to dziadkowie czy są jedzeni. Boże. Jedli. To więcej niż wyście widzieli przez tydzień. Specjalnie prowokuję, pewnie, że tak. No nie musisz czytać komentarzy na głos, ale szuka atencji następna. Mam to w... Nie powiem gdzie. Oni wszyscy nie wiedzą, nie. Kto normalny pyta takie rzeczy? Czy ja pytam ją o rodziców? Będę blokowała takie osoby i skończy się. Nie obserwują i pieprzą jakie głupoty. Do widzenia, nara. Nie ma szacunku do mnie, nie będzie szacunku do takich osób i koniec. Olać hejterów, nara. Ja mam swoje marzenia, swoją publikę, co mnie wspiera, a wy możecie iść. A co mnie to obchodzi, że jak ktoś będzie kazał mi włożyć palec do ognia, to ja też włożę? Nie. Gadamy sobie, to gadamy, a nie jakieś komentarze wyjęte z kontekstu. Jedno i to samo. Choćby moja babcia zjadła tonę jedzenia, to i tak powiedzą, że ona nic nie jadła. Ale ona sama kupuje, czy, nie wiem, albo bierze to, co jest pod ręką, albo to, co ona chce zjeść, bo ma ochotę dzisiaj na taką rzecz. Niedługo powiedzą jej, nie wiem, pani ma zjeść rosół dzisiaj, bo my tak chcemy. A pani ma zjeść, nie wiem, cały chleb, bo my tak chcemy. To jest chore, po prostu już chore. Opanować się trzeba. Pewnie, że coś jest nie tak, bo skoro wszystko jest okej, a oni tworzą filmiki w stylu Klaudeliza daje babci chleb, albo ona głodzi dziadku, no to kur. Jezus. Wszystkie to będę blokować, kto będzie tutaj dogadywał. Skończyło się. Jakieś same fejki. Się nauczą rozum. Tak, oni w ogóle nie chcą żadnej przykrości sprawiać i gadają o pikantnych uniesieniach, pytają się, czy kot był szczepiony, bo jaki jest piękna, widzieliście sami na wideo ostatnio. Boże. Albo jakieś pytania. Kto normalny pyta takie rzeczy? Czy siedziałam na live i pytam kogoś, hejka, bo tutaj pytają mnie, jak tam twoi dziadkowie, albo jak tam twoi rodzice? Powiedz, co tam? Kolejna osoba out. Róbcie tak dalej. A będzie szacunek, albo spokój, albo do widzenia. Wystarczy nerwów już.
Ani 5 groszy w życiu te osoby nie wysłały, serio, ale do powiedzenia najwięcej mają. Zablokuję nawet kilkaset ludzi, jak trzeba będzie i koniec. Wystarczy już tego. O, następny, dobra. Wynocha, multiki, dupiki. O, sam założył multika 00, a do mnie będzie mówił. Skończyło się. Wystarczy. O, człowiek powinien zjeść chociaż jeden ciepły posiłek dziennie. Następna Paulinka Fok się znalazła. Ja ci jadłam dwa rosoły. Dzięki za przypomnienie. Prowokatorzy. Kot był szczepiony, o. Następny będzie tutaj do skasowania jakiś król cukrzycy. Widać, że prowokatorzy. Cześć. Skończyło się. No to mówię. Właśnie mówię, że nie dość, że 5 groszy w życiu nie dali człowiekowi nigdy, to jeszcze, o, kolejna do skasowania, Andrzej Zięba. Koniec z szyderą, wystarczy tego już. Tolerowałam to długie miesiące. Teraz dziękuję wam. Pa. Kolejny. I tak będziemy robić. Skończyło się. Mam szacunek do samej siebie i nie potrzebuję pustych liczb, pustych odsłon, jakichś wrednych typów. Skończyło się. Nauczą się. Do widzenia. Jest coś, jest. Masz rację, że jest coś. Mam dość tych pomówień i oszczerstw. Jak tam babcia jadła coś? Kacperek do wyrzutu. Skończyło się. Nara. Usunięte, zablokowane. Pa.